Drużyny walczące o utrzymanie Korona Kielce i Lechia Gdańsk w 15. kolejce PKO Bank Polski Ekstraklasy stają naprzeciw siebie, a ponieważ w poniedziałek będziemy obchodzili 106. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości, to każdy mecz w tej kolejce poprzedza hymn Rzeczpospolitej Mazurek Dąbrowskiego. Po wspólnym odśpiewaniu hymnu Polski możemy grać. Na początku lepiej prezentują się przyjezdni, strzałów celnych brakuje, ale Państwo oglądają teraz uderzenie niecelne Tomasza Neugebauera. Niecelne, ale wyglądało przynajmniej trochę groźnie. W 19. minucie odpowiedź Korony Kielce, zamieszanie w polu karnym, jednak Bogdan Sarnawski odbija piłkę wrzuconą przez Martina Remakla. Jeszcze próbował tam dobijać Miłosz Trojak, ale to już przemilczymy. Do przerwy 0-0 i bez celnego strzału. Natomiast po przerwie robi się ciekawie, co prawda tutaj znów nie ma celnego strzału, chociaż być powinien, bo Paul Resta miał mnóstwo miejsca, no ale skierował głową piłkę obok słupka. Natomiast w 52 minucie już zmuszony do pracy Sarnawski, Resta raz, drugi raz i trzeci raz niecelnie, ależ miał Paul Resta okazję do tego, aby pokonać bramkarza Lechii, ale to się ostatecznie nie udało. I wciąż 0-0, ale ten początek drugiej połowy dobry w wykonaniu gospodarzy, którzy ruszyli do ataków i zmusili ukraińskiego bramkarza Lechii do pracy. I to naprawdę wytężonej pracy. Jest jednak też odpowiedź przyjezdnych w 60. minucie. Rifet Kapic decyduje się na strzał i bez problemów łapie piłkę Xavier Dziekoński. I to był jedyny celny strzał Lechii Gdańsk w tym meczu. Korona tych celnych strzałów miała więcej, no ale goście mieli w bramce Bogdana Sarnawskiego, który tutaj broni uderzenie Martina Remakla z ostrego kąta. A chwilę później z kontrą ruszają przyjezdni. Jest Carenko, ma trochę miejsca. Carenko do środka, zagrał na prawą stronę. Wiunik, Bogdan Wiunik minimalnie obok celu. Piłka nawet odbija się od zewnętrznej części słupka. Liczymy to jako strzał niecelny, natomiast było groźnie pod bramką Xaviera Dziekońskiego.
Kapić wrzuca piłkę i zdjął z nogi plany futbolówkę Dominik Zator. Świetna interwencja kanadyjskiego obrońcy. To był lepszy moment gry Lechii Gdańsk, która stworzyła sobie kilka sytuacji podbramkowych, ale znów wracamy na drugą stronę boiska i znów Bogdan Sarnawski musi interweniować. Uderzenie Martina Remakla, ale znów ukraiński bramkarz górą. Zaspali obrońcy, Remakl znalazł sobie miejsca do uderzenia strzału i próbował sprytnie pokonać bramkarza gości. Jeszcze raz Bogdan Sarnawski. Naprawdę bardzo dobry mecz ukraińskiego bramkarza Lechii Gdańsk, który ratuje swoją drużynę kilka razy. Tutaj swoją drogą znów Pauresta próbował go zaskoczyć. 90. minuta spotkania. Adrian Dalmau i po raz kolejny Sarnawski z dobrą interwencją, jeszcze dobitka, ale ta dobitka już po gwizdku sędziego, tam było przewinienie Dalmau po tym, jak oddał strzał obroniony przez Sarnawskiego, to tu Dalmau faulował. Ostatecznie Bogdan Sarnawski pokonać się nie dał i kończymy bez goli w Kielcach 0-0. To oznacza, że Korona utrzymuje pięciopunktową przewagę nad Lechią Gdańsk i nad strefą spadkową. Korona cały czas jest 14. w tabeli, ma 16 punktów na koncie, natomiast Lechia na przedostatnim miejscu, 11 oczek na koncie Gdańszczan i miejsce w strefie spadkowej. Jeszcze w tej kolejce Lechię może wyprzedzić Śląsk Wrocław. Korona Kielce, Lechia Gdańsk 0-0. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.